Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak już zauważyliście po tytule, będzie vlog z kategorii lekkich i przyjemnych, czyli taki mini haul zakupowy, nowości jesienne. Zrobiłam krótką rundkę po sklepach, żeby sprawdzić, co tam w trawie piszcze, jeśli chodzi o jesień. Powiem Wam, że jeżeli jesień właśnie tak będzie wyglądała jak te kolekcje w sklepach, to ja taką jesień mogę lubić. Naprawdę bardzo, bardzo podobało mi się to, co zobaczyłam. Um, największa ilość rzeczy urzekła mnie w Massimo. Kolekcja Massimo Dutti podoba mi się ogromnie, to co jest na jesień oferowane i trochę z tego Massimo wyniosłam. Dzisiaj we vlogu pokażę Wam właśnie, co wzięłam. Nie wszystko oczywiście zostanie ze mną, tak? Znacie moją zasadę, że jeżeli już coś mi się podoba i mam cierpieć i nie móc spać po nocy, to wolę kupić, zastanowić się w domu na spokojnie, pomierzyć do tego, co mam w szafie, właśnie zastanowić się, czy ja w ogóle będę miała z czym to nosić. Także dzisiaj trochę tu pojawi się coś z H and M i jest jeszcze ekstra karton z Massimo, bo nie wszystko wzięłam stacjonarnie, część zakupów robiłam online. Także zapraszam Was serdecznie na vlog. No to zaczynamy. Jedna uwaga też na początek, rzeczy nie są odprasowane. One będąc w kartonie, tak, czy będąc w torbie, z lekka się już pozaginały. No natomiast z tej racji, że ja nie wiem, czy te rzeczy ze mną zostaną, które ze mną zostaną, nie będę tego odprasowywała, więc niestety tutaj na zagniecenie musimy przymknąć oko i skupić się na czym innym. Zaczniemy od spódniczki, dlatego że więcej jest gór i będę później po prostu mierzyła górę do spódnicy. I tak to właśnie, proszę bardzo, śliczna, jasna, kremowa, taka trapezowa. Nie uda mi się chyba tego całego tutaj ująć. O, widać, widać. Rozkloszowana dołem, takiej długości trzy czwarte, wełniana spódniczka z Massimo. Ja ją po prostu już oczyma wyobraźni widzę do takich ciepłych, grubych swetrów. Pamiętam, jak w zeszłym roku rozmawialiśmy właśnie o ciuchach i mm, rozmawiałam z częścią z Was właśnie, że żeby zacząć nosić właśnie takie grube swetry i spódnice, że mi tak ciężko przychodziło to połączenie. Słuchajcie, tą spódniczkę z grubymi zimowymi swetrami widzę. No ja ją po prostu oczyma wyobraźni widzę. Jest świetna, bardzo, bardzo mi się podoba. Jest na podszewce. Podszewka jest z wiskozy. Tutaj mamy siedemdziesiąt procent wełny, dwadzieścia pięć procent poliamidu i pięć procent to są jakieś inne włókna, których nie wymieniono. Natomiast w tych siedemdziesięciu procentach to jest wełna. Ja mam tą spódniczkę w rozmiarze trzydzieści sześć. Od razu może też informacja o kodzie, tak chyba będzie prościej.
O, proszę bardzo, wyostrzyło, mamy kod. I zrobimy teraz tak, że ja za chwilę tą spódnicę ubi-, tę spódnicę ubiorę. Natomiast yy, od razu druga rzecz, bo zmierzę to sobie w komplecie, to Wam też pokażę. Zostajemy cały czas przy marce Massimo. Zielona koszula. Zgniła zieleń. Koszula, która może robić za koszulę casualową, koszula, która może robić za taką bardziej elegancką. Bardzo, bardzo mi się podoba. Ja w ogóle uwielbiam takie kolory jesieni. I ta jesień, i te beże, i ta jesień, i ta zieleń, i te beże, i te brązy to naprawdę jest coś, co mi się ogromnie podoba. Jeśli chodzi o skład tej koszuli, mam ją w rozmiarze X S, o, bo od razu widzę. pięć trzy wiskoza, czterdzieści siedem nylon, a materiał, widać go? Będzie go widać. Z bliska prezentuje się w ten sposób. Koszula jest bardzo klasyczna, tak? Z kołnierzykiem, na guziczki, rękawy ma tutaj zaczepiane. Także ubieram spódnicę i koszulę i pokażę Wam, jak to wygląda. I dadam, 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 jestem. Jest koszula, jest spódnica. Podejdę może trochę bliżej, to zobaczycie koszulę z bliska. Proszę bardzo, jeśli chodzi o samą tkaninę, taki bardzo klasyczny układ tu u góry, tak, czyli kołnierzyk, natomiast jak widzicie, żadnego guziczka tutaj nie ma. Będzie się rozchodziła. I teraz zobaczymy, na ile się mogę cofnąć, żeby coś było widać. I do tego spódniczka, która mi tak sięga na trzy czwarte. Ja może trochę opuszczę kamerę. O, zrobimy, zrobimy w ten sposób. I teraz powinniście lepiej widzieć właśnie spódnicę. No mi się ten efekt bardzo, bardzo podoba. Takie moje, <laughs> takie moje, takie eleganckie i to jest takie fajne kobiece. Bardzo się fajnie w tym zestawie czuję. Wydaje mi się, że można go nosić tak trochę luźniej, mniej zobowiązująco, tak, że ta spódniczka właśnie pójdzie dobrze ze swetrami, zresztą zaraz zmierzę do swetra, też zobaczycie. I że ta koszula tak samo jest możliwa do zestawienia do bardziej eleganckich spodni, a na spokojnie można ją wypuścić po prostu na dżinsy, tak, i też będzie wyglądała dobrze. Bardzo, bardzo mi się to zestawienie podoba. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to jest kolejna koszula. Proszę bardzo. W ślicznym kolorze, w odcieniach brązu. Natomiast powiem Wam, że jak wyjęłam ją teraz z torby i zobaczyłam, jak ona jest wygniecona, a ona po prostu leżała w torbie, to trochę zwątpiłam nad Praktycznym jej użytkowaniem. W sensie, że jak ona będzie się gniotła. Ale wierzcie mi, że jest piękna, jest taka lejąca, jest w cudownym kolorze. Ja ją zaraz ubiorę mimo wszystko. Jest taka trochę bieliźniana, bo tak wygląda z lekka jak piżama, ale wygląda cudnie. To jest w ogóle chyba pięćdziesiąt pięć kupro i... Czekajcie, zaraz sprawdzimy. O, nie pokazałam przed chwilą metki tej zielonej koszuli. pięćdziesiąt pięć kupro i czterdzieści pięć wiskoza, jeśli chodzi o tą brązową koszulę. Mam rozmiar trzydzieści cztery. To jest dokładnie ten model koszuli. I może ją po prostu ubiorę, to zobaczycie, jak ona będzie wyglądała na mnie, ale te zagniecenia są niesamowite. O matko, powiem Wam, że zwątpiłam, czy Wam w ogóle <laughs> ją pokazywać. Zagniecenia są po prostu koszmarne. Natomiast jeżeli mielibyśmy patrzeć po samym kolorze, tak jak ja mam ubraną teraz do tej spódniczki, to sam efekt podoba mi się bardzo. Podoba mi się akurat tak tutaj mi z opalenizną fajnie gra, natomiast no wiadomo, że przez całą zimę nie będę opalona, to taki efekt, efekt po lecie. Ona też ma kołnierzyk. Jest kołnierzyk, tak? Natomiast ten kołnierzyk, wiecie co, już jak zauważyłam, bo tu guziczka też u góry nie ma. On się będzie rozchodził bardzo naturalnie i niestety jak się rozchodzi, to tak jak tu jeszcze, chyba że to jest kwestia zaprasowania być może. Tu się zatrzymuje, to tutaj zobaczcie, pokazuje tą warstwę od spodu. Tak się po prostu rozkłada. Nie wiem, czy to się da inaczej ułożyć. Kurczę, chyba tu trochę, trochę traci efekt. No ale jak spojrzeć właśnie na nią do tej spódnicy, no to maksymalnie spodobał mi się ten kolor i maksymalnie spodobał mi się ten właśnie taki piżamowy efekt, że do takiej zimowej spódnicy taka lekka koszula. Nie wiem, zastanowię się, bo nie ukrywam właśnie, że te zagniecenia trochę mnie przeraziły, natomiast no wiadomo, sobie przed użytkowaniem jestem w stanie to rozprasować, tak, tylko czy to nie będzie tak właśnie, że usiądę gdzieś kilka razy, tu się człowiek obróci, tam się obróci i za chwilę będę cała wygniecona w takim codziennym użytkowaniu. Także do przemyślenia. Natomiast właśnie w uzupełnieniu do tej poprzedniej zielonej koszuli, bo Wam nie pokazałam, tu mamy numer referencyjny tej zielonej koszuli sprzed chwili, tak żeby się nie pomyliły. To był numer tej, a to jest ta bieżąca, którą w tym momencie mam na sobie. No tak już w temacie koszul jesteśmy. Dadą, dadą, dadą. Piękna, żółta, musztardowa koszula, nadal marka Massimo. Trochę inna, bo jak widzicie jest kołnierzyk, ale jest zapinana po samą górę. Jeśli chodzi o skład, ona jest zdecydowanie bardziej cienka, bo nawet jak ją trzymam w ręce, to jest taka leciutka, leciutka, leciutka mgiełka. Natomiast nie pamiętam, co ona na składzie akurat miała. To jest rozmiar trzydzieści cztery, który ja tutaj mam. I jeśli chodzi o skład, Stuprocentowy jedwab. No to nie ma się co dziwić, że jest tak delikatna i leciutka. Dobra, mierzymy i zaraz Wam pokażę, jak wygląda na mnie. W międzyczasie zapamięci numer. Tadam! Jest i żółta jedwabna. Guziczki, tak jak Wam wspominałam, od samej góry można sobie zapiąć przy kołnierzyku. To akurat taka wersja nie dla mnie, tak bardzo formalnie nie lubię, więc tutaj mi zawsze minimum ten jeden guziczek zostaje. trzydzieści cztery, ale powiem Wam, że zdecydowanie mniejsza niż te poprzednie. Tak czuć trochę w ramionach, <laughs> w ramionach opór. Guziczki kryte, widzicie, lekko prześwitująca. Ja mam akurat granatowy stanik w tym momencie i on niestety z lekka prześwituje. Powiem Wam, że kolor podoba mi się bardzo. Mm, bardzo ładny odcień. Natomiast chyba lepiej czułam się jednak w tej zielonej. Mm, ta taka zgniła zieleń. Znaczy nie mam już o tyle nic do, do samego koloru, bo mówię, ten akurat żółty bardzo mi się podoba. Ale jeśli chodzi o taką wygodę noszenia, tutaj jednak w ramionach jest mi trochę, trochę przyciasno, zwłaszcza na, na tej wysokości. Rozmiar większy z kolei, no to będzie i tutaj dużo, dużo za dużo. Także chyba nie do końca po prostu mój fason. No te kolory. Po prostu te kolory. Słuchajcie, to jest w ogóle chyba koszula taka sama, ten sam model, co ta taka pierwsza zgniło-zielona, którą Wam pokazałam. Nie jestem pewna, dlatego że zgniło-zieloną kupiłam stacjonarnie, tą zamówiłam online, stąd zwątpiłam. Natomiast no, tu też są guziczki, które są zawinięte, zapina się akurat też na odkryte guziki, dekolt z kołnierzykiem, nie zapinany, nie zapinany u góry. Ale czy wy widzicie ten odcień <laughs> błękitu? Jak ona piękna, <laughs> bardzo, bardzo mi się podoba. O wow, no to jest błękit, to jest po prostu błękit. Nawet właśnie w takim zestawieniu po prostu, ja tutaj mam lustro z tej strony tak w ogóle. Do tej spódnicy też mi się podoba. I zobaczcie, można by to spokojnie ponosić sobie teraz. No na późne lato, na jesień, tak? A zimą tak samo będzie wyglądało dobrze. Wersja z bliska. Za chwilę też pokażę Wam metkę od tej koszuli od razu z numerem. Ale przyznam się Wam, że tak jak ta żółta niespecjalnie mnie powaliła, a praktycznie wcale nawet, zupełnie bez żalu ją odłożyłam. Tak nad tą będę musiała się zastanowić.
Metka, jeśli chodzi o tę niebieską koszulę, proszę bardzo, kod kreskowy, a ja tymczasem już Wam pokazuję, co mam na sobie w tej chwili. Kolejna rzecz, bluzeczka. Rękaw trzy czwarte, model nietoperek, długość średnia, kolor taki morski, nie? Zgaszony błękit. Podoba mi się. Podoba mi się też. Nie wszystkiego się zostawić nie da, ale to jest po prostu kolejna bardzo fajna rzecz. I kolejna bardzo uniwersalna rzecz. Zobaczcie, ją można sobie spokojnie w tą spódniczkę gdzieś tutaj włożyć, tak? Dobrze tak by było? No niech sobie będzie tak założona. Może sobie być założona do spódnicy, mogę ją ubrać do jeansów, mogę ją ubrać pod marynarkę, można ją ubrać do eleganckich spodni. Naprawdę można stworzyć z tego typu sweterkiem tyle wariacji. No i jak to widzicie już u mnie, tak jak trochę się poznaliśmy, jednolita, bez żadnych wzorów, co jest dla mnie o tyle bezpieczne, że właśnie pozwala mi później to łączyć z różnymi dołami, tak? Podoba mi się. Metka dla tej pokazanej przed chwilą bluzeczki to jest dokładnie ta. Mam ją w rozmiarze trzydzieści cztery. Ok, ja tu na chwilę przywdziałam tę niebieską koszulę, a pokażę Wam teraz, jeśli chodzi o góry, sweterek z H and M. Także uwaga, zmieniamy markę, to będzie H and M. Do Massimo jeszcze za chwilę wrócimy, bo z Massimo mam jeszcze spódniczki, natomiast jak już mam jedną na sobie, to pokażę Wam od razu sweterek. Sweterek z H and M-u, z linii premium, stuprocentowy kaszmir. Zaraz Wam pokażę kod dla tego sweterka w kolorze żółtym. Już mieliśmy tutaj z żółtym do czynienia, domyślacie się, że ten kolor mi się na jesień też podoba. Od razu może metka dla tego swetra, zanim mi umknie. Rozmiar X S. Tada! Jest i sweterek z H and M-u, z dołem, ze ściągaczem. Tak jak Wam wspomniałam, kaszmir, bardzo miły w dotyku. Rękawy lekko motylkowate, tutaj jest zdecydowanie szerzej i od razu na stałe podwinięte. O, tak może będzie go trochę lepiej widać. Ponownie, jak widzicie, jest cienki, tak, i jeżeli bielizna jest w jakimś ciemniejszym kolorze, to będzie to nieznacznie widać. To jest rozmiar X S, także jest taki lekko oversize'owy, nie jest na pewno dopasowany, bo jeszcze ja mam tutaj sporo, sporo luzu.
Nie wiem, mam dość neutralne wrażenia, bo w ogóle musicie wiedzieć właśnie, że ja część tych rzeczy, te z online'a, bo te, które kupiłam stacjonarnie, no to mierzyłam w Massimo, ale te, które mam z online'a, ten sweterek, czy te tutaj koszule jeszcze, które były, aha, te tutaj, ale nie wiecie, które, ja je widzę. Część zamówienia online, no to ja widzę pierwszy raz i pierwszy raz mierzę, także to są takie <laughs> moje pierwsze wrażenia od razu, od razu przed kamerą. No nie wiem, muszę, muszę się zastanowić. No nie był najtańszy, on kosztował dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no bo to jest kaszmir. Natomiast czy faktycznie robi, robi taki szał? No ładnie chyba wygląda z tą spódnicą. Fajny może być taki komplet na jesień, a i pewnie właśnie na wiosnę. Te kolory jaśniejsze. Tylko z drugiej strony sweterki jakieś mam, więc może warto pójść w koszulę, tak żeby awaryjnie też mieć właśnie jakąś koszulę, bo tych u mnie jest mniej. Co prawda koszul regularnie nie noszę, więc też nie mogę ich sobie nagle wszystkich pozostawiać, bo po prostu ich nie będę nosiła. Ale nie wiem, no nie wiem, możecie, możecie ocenić, a ja będę musiała się sama jeszcze zastanowić. No dobra, co dalej? Teraz pokażę Wam coś z zupełnie innej kategorii. Wracamy do marki Massimo, natomiast nie będzie to spódnica, nie będzie to sweterek. Słuchajcie, będzie to taki płaszczyk narzuta w kolorze czarnym z dużymi kieszeniami. Teraz dobrze tego nie będziecie widać, ja z-, nie widzieć, przepraszam, ja zaraz ubiorę na siebie, mam rozmiar S. Uwaga, uwaga, on w dniu, kiedy ja dokonywałam zakupu, był przeceniony, tam była jakaś oferta specjalna i kosztował czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. I to jest, słuchajcie, czekajcie, żeby nie skłamać, to od razu sczytamy na bieżąco. Jeśli chodzi o podszewkę, wiskoza, jeśli chodzi o warstwę wierzchnią, jest to wiskoza siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia jeden len. No, nie jest najtańszy. Czekajcie, ubierzemy to na mnie. Nie wiem, czy ten efekt będzie widać, czy powinnam może przywdziać jakieś spodnie. Zaraz zobaczymy. Oversize'owy. Zdecydowanie. No, pełni funkcję takiej narzuty lekkiego płaszcza, tak, zupełnie, zupełnie nietaliowany, nie ma żadnego dodatkowego paska. Jest jeden guzik do przepięcia ewentualnie. No zdecydowanie na jesień, myślę, że na zimę w naszym klimacie to akurat niekoniecznie się sprawdzi. Podoba mi się, znaczy podobają mi się te kieszenie tutaj. Zaraz obniżę może jeszcze trochę kamerę. Myślę, że będzie miał zwolenników i przeciwników, bo część uzna, że po prostu wisi tak luźno, tak i nie ma specjalnego efektu. Dla części osób pewnie ten efekt właśnie takiego oversize'u będzie interesujący.
I tu dla porównania jeszcze w wersji ze spodniami. Może przy jeansach też trochę inaczej będzie widać jego, jego fason. Myślę, że do zastanowienia. Ja bardzo lubię takie oversize, które można na siebie narzucić. Bardzo podoba mi się ten efekt tych dużych kieszeni, w które mogę sobie schować dłonie. Natomiast to faktycznie nie jest to najtańszy produkt i biorąc pod uwagę, że no ponosimy go tak naprawdę właśnie przez tę jesień. Później jak już się zrobi plucha, szaruga i będzie zimno, to pytanie właśnie, czy jeszcze będzie w ogóle gdzie i kiedy go nosić i czy on faktycznie będzie wykorzystywany, no patrząc przez pryzmat właśnie jego ceny. Także tutaj ja akurat muszę sobie pomyśleć i przeliczyć, przekalkulować. Kolejny produkt, wracamy do marki Massimo. Będzie spódniczka w kolorze zgniłej zieleni z paskiem. Spódnica jest przekładana, tak? Nie ma, nie ma zszycia, tylko rozchodzi się na prawo i na lewo, natomiast to przełożenie jest bardzo głębokie, spódnica jest dość ciężka, więc myślę, że nie będzie jakiegoś większego problemu z rozwiewaniem się tej spódnicy. Klamra ozdobna. Kod kreskowy dla tej spódnicy, mam ją w rozmiarze trzydzieści sześć. I tadam, ubrałam do jednej z moich bluzek własnych, tak żeby było ją trochę lepiej widać. Czekajcie, jeszcze się odsunę, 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 odsunę. Taka do połowy łydki. Zaraz obniżę trochę kamerę. O, teraz powinno być ją trochę lepiej widać, jeżeli chodzi o długość. Są kieszenie. Kieszeń jest zaszyta, jedna, druga. W tym momencie jeszcze właśnie przeszyte, przeszyte nićmi. Bokiem tak. No i wersja przodem. No i kolejny raz powiem Wam, że efekt mi się bardzo podoba. Fajna, taka masywna, konkretna spódnica. Ładnie według mnie naprawdę dopasowana. Bardzo mi się ten efekt podoba. Tak jak mówiłam, tu jest przekładana, natomiast tego przełożenia jest bardzo dużo, więc nie ma ryzyka, że się rozwieje. Poza tym ona jest, e, tak jak użyłam słowa, też masywna, tak jest dość ciężka, więc tutaj nic nie będzie podwiewało. To jak tam? Co myślicie? <laughs> Coś trzeba wybrać, wszystkiego wziąć nie można. Ale fajna też. I ta mi się właśnie podoba i bardzo mi się podoba ta jasna, którą Wam pokazywałam wcześniej. Czyli tak naprawdę moi faworyci. O, moment, możemy zrobić w ten sposób. To jest tak, ta spódnica, To jest ta spódniczka. Zobaczcie, jedna kolekcja, jedna marka, dwie zupełnie różne spódnice. Dalej, ta zielona koszula i ta niebieska koszula. E, tak jak Wam mówiłam, to są te same modele, okazały się tylko właśnie w dwóch różnych kolorach. Ja ich kupiłam z dwóch niezależnych źródeł, czyli sklep stacjonarny i online, także to są też dwie takie rzeczy, które bardzo, bardzo mi się podobają. I z takich kuszących mnie produktów jest jeszcze ta bluzeczka. Natomiast tak się zastanawiam, że jakbym miała wybierać, to wydaje mi się, że chyba koszule robią lepszy efekt i można je na różne okazje stylizować, a sweterek nie wiem, czy nie będzie taki po prostu, jak to nie zabrzmi, zwykły. W sensie, że wiecie, sweterek, bluzeczkę to zawsze można kupić różne i przeróżne w szafie mam i można zrobić fajny efekt. Więc chyba skłaniałabym się bardziej ku koszulom, chociaż nie jestem, nie jestem pewna, bo on też mi się bardzo, bardzo podoba. No i jest jeszcze ta narzuta, która kusi, kusi bardzo. Lubię taki efekt. Ja po prostu lubię taki efekt na ubraniach. To co? Jakie są Wasze typy? <laughs> Co najlepsze? Co powinno zostać? Co się Wam podoba? No ale przyznacie chyba, że ta jesień naprawdę może być całkiem, całkiem ładna. W ogóle bluzka, o, ta, którą teraz mam na sobie, bo być może ta się komuś spodoba, to jest bluzka z Risk Made in Warsaw. I tą bluzkę sobie kupiłam akurat w Risku stacjonarnie. Jak byliśmy w Warszawie, to oczywiście nie mogłam sobie odpuścić tego, żeby nie pójść do Riska. Ona ma bardzo fajny właśnie dekolt woda, czyli jeden z moich ulubionych dekoltów. Można właśnie odsłonić tutaj ramiona. Lubię ten efekt. O, lubię swoje ramiona. Uważam, że właśnie dobrze, jak te ramiona sobie tutaj tak poszerzam i buduję proporcje. Można opuścić w dół, zrobić taką bardziej luźną wersję, a mało tego, na stronie się jeszcze spotkałam z wersją, słuchajcie, że można ją sobie zrobić w wersję bluzki bez rękawa. Po prostu, w sumie na to bym nie wpadła, natomiast trzeba przyznać, że faktycznie jest tak wykrojona, że jak mam teraz zawiniętą, to nie jest tak, że wiecie, wiatr zawieje albo rusza rękoma i zaraz gdzieś mi tu coś spadnie, tylko ona faktycznie w tej wersji bez rękawów się trzyma, więc na dobrą sprawę można mieć cztery różne bluzki. No dobra, taki to mój dzisiejszy przegląd nowości ubraniowych. Tak jak mówię, nie wiem na ten moment, na co się zdecyduję. Pokazałam Wam właśnie część ubrań totalnie na żywo, tak rozpakowując dopiero przesyłkę, więc ja to pewnie sobie raz jeszcze za chwilę zmierzę, zobaczę z tym, co mam w szafie, tak, do czego można by ewentualnie zestawiać, czy spódniczki właśnie jestem w stanie zestawić z jakąś inną górą, chociaż uważam, że akurat jeśli chodzi o spódnicę, nie będzie problemu. No i generalnie przejrzę, co w tej szafie mam, żeby po prostu tych rzeczy nie podublować, bo tak jak też już nieraz akurat o ubraniach rozmawialiście, wiecie, że ja nie lubię, jak w tej szafie za dużo się dzieje. Im więcej rzeczy, tym mi jest paradoksalnie trudniej się ubrać, więc staram się, żeby ta garderoba była taka naprawdę przemyślana I żeby po prostu nie pójść w ilość, a po prostu w jakość i rzeczy, które faktycznie będę nosiła, bo nie mam co do nich wątpliwości. I takich rzeczy, takich ubrań, które mam po prostu z czym zestawiać, że to nie tak, że o, kupuję spódniczkę i do niej mi pasuje tylko jedna bluzka, tylko jestem w stanie ubrać do niej bluzkę, koszulę, jakiś tam sweterek i jeszcze jeden sweterek i po prostu ubierać ją na kilka różnych okazji. To jest cel, jeśli chodzi o moją szafę. No dobra. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, jeżeli gdzieś zapomniałam o numerach referencyjnych, postaram się w ogóle tutaj też pouzupełniać, to dajcie znać. To co? Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym vlogu.